Witam serdecznie, Adam Chodorowski z tej strony ze sklepu modelarskiego Tank Models. <clears throat> Po ukazaniu się unboxingu e, rumuńskiego P Z L-a e, na nartach, wersja zimowa, e, jest to praktycznie unboxing na życzenie, ponieważ chcieliście zobaczyć również e, zawartość pudełka z wcześniej wydanym modelem P Z L-a, właśnie też I A R A jedenaście F w rumu-, rumuńskich Sił Powietrznych. Bardzo proszę, tak prezentuje się opakowanie tego modelu. I tu już będzie <clears throat> po prostu czysty unboxing modelu P Z L-a w wersji, y, romańskiej. Te elementy znajdujemy oczywiście w pudełku. Standardowo, e, zaczynamy od instrukcji. Tak prezentuje się instrukcja. Czyli mamy krótką charakterystykę, kolejny raz brawo, krótką charakterystykę, e, samolotu P Z L, łącznie z wersją rumuńską. Na drugiej stronie widzimy charakterystykę, znaczy <laughs> ja mówię charakterystykę, na drugiej stronie zobaczymy zawartość pudełka, jakie ramki mają się znaleźć i w jakiej ilości. Widzimy duży zestaw blaszek fototrawionych, duży plus dla, y, I B G, bardzo fajny zestaw kalkomanii. Tutaj mamy szczegółową tą instrukcję, jak krok po kroku budować ten model, y, jak również też malować. <clears throat> To już jest standard dla, y, I B G, y, czyli możliwość wykonania owiewki, y, z elementów, y, fototrawionych oraz, y, kliszy dołączonej do zestawu. E, duży plus też, bo poza tym, że mamy plastikową, e, owiewkę, którą należy pomalować, no to mamy możliwość wykonania dużo delikatniejszej. Reklama oczywiście modeli i bardzo proszę, tu mamy raz, dwa, trzy malowania. I zaczynamy, mamy tutaj, e, w st-, w polskim malowaniu jeszcze, zwróćcie uwagę, z oznaczeniem właśnie też one mają oznaczenie, że jest to model P Z L. Mamy, y, w tym momencie, y, i nie, nie likwidowano tych, y, widzę, y, kal-, na kl-, tych, y, logo P Z L-u. Bardzo proszę, tu mamy tak, grudzień trzydziesty dziewiąty, grudzień tysiąc dziewięćset czterdziesty, e, czerwiec czterdziesty pierwszy. E, powiem Wam, który najbardziej mi się podoba malowanie.
Jeżeli miałbym wybierać wersję, to tą bym wybrał, ewentualnie tą. No ta nasza, taka podobna do naszej, no to tak słabo ten samolot wypada. No ale taka była historia, nie zmienimy jej. To jest bardzo ciekawe malowanie z tym żółtą osłoną właśnie e, tutaj silnika, z tym e, nowym silnikiem. E, z, e, proszę zwrócić uwagę, że tu tak samo właśnie nie ma e, osłony śmigła. To już widzieliście parokrotnie przy każdym ten zestaw to jest zestaw e, szyb do wszystkich modeli P Z L wydanych przez I B G. No i będziemy po kolei, <clears throat> nie alfabetycznie, proszę bardzo, po kolei oglądamy każdą torebeczkę. I zaczynamy oczywiście od skrzydeł, bo tak wypadło. Tak skrzydła prezentują się od wewnętrznej strony, niewidocznej, a tak proszę bardzo z drugiej. Bardzo ładny detal na skrzydłach jest. Różni się on bardziej od tych produkowanych przez Armę. Jest bardziej, powiem Wam, wyrazisty. W każdym razie taki, takie ja mam odczucie. Jest po pomalowaniu bardziej widoczny. Jest taki masywniejszy, o w ten sposób, ale y, wszystko się poza tym historycznie zgadza. Naprawdę jest bardzo ładnie wykonany detal na modelach P Z L od I B G. Tak, to mamy tutaj. Bierzemy sobie kolejną torebeczkę. Dobrze. Ramka z kadłubem, tak prezentuje się od wewnątrz. Mamy imitację tutaj klatki pilota, części w ogóle konstrukcyjnej samolotu. Tak prezentuje się z tej strony. Tak samo bardzo ładny detal jest. Wszystkie linie podziału są bardzo ładnie pokazane. Tu mamy otwory strzelnicze. Tu montujemy od wewnętrznej strony właśnie teraz tak. Lotki. Silnik. To jest silnik polski. Tutaj I B G nie usuwało. To jest silnik, który montujemy do P Z L P jedenaście C. Więc tego ten zestaw zostawiamy z ramki, a lotki oczywiście wykorzystujemy.
Ramka właśnie dla węgierskiej wersji, przepraszam, rumuńskiej wersji. Tu mamy właśnie ten silnik używany przez wojska rumuńskie, ta osłona. Tu mamy też elementy do wnętrza silnika, spód do kabiny, no i śmigło. Czyste elementy, zero nadlewek, zero wklęśnień, czyli tych skurczy. Tu jest zamknięcie owiewki. Koła, no niestety gładkie są, zero napisu. Tu mamy zagłówek pilota, część trzecia, tutaj. Karabiny. To jest ta trąbka, którą montujemy po prawej stronie kadłuba. Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Tu mamy tak samo filtr. I ostatnia ramka. Elementy podtrzymujące skrzydła po lewej stronie, czyli jeden, dwa, które doklejamy do kadłuba, jak i również podwozie pięć, sześć. A to oczywiście jest fotelik pilota i drążek sterowniczy. Czysto tak samo wykonane, bardzo ładnie, precyzyjnie. <clears throat> Elementy wnętrza, proszę bardzo, kabiny. Czyli mamy też elementy, to jest właśnie klatka pilota, którą sklejamy, wklejamy. Tutaj mamy dół. To jest dół właśnie kabiny pilota. Mamy tylny statecznik i mamy tablicę. Tablica jest gładka, ale zapewne mamy naklejkę, oczywiście. I dodatkowe elementy. Mamy bomby.
I tu warto zwrócić uwagę. Nie, już nie będę mieszał w głowie. Stateczniki można zrobić w każdym razie ruchome. Tu są właśnie bomby, które mocujemy pod skrzydłami. Stateczniki pionowe, poziome. Tu proszę bardzo mamy tablicę. Ale tu jest piękna sprawa, posłuchajcie. Tu są kalkomanie do opon. Na opony samochod-, samolotu, które są pokazane właśnie w instrukcji. I już Wam patrz, pokazuję. To są te napisy. I mamy tutaj te kalkomanie. No i podwójna blaszka do wnętrza, do silnika, celowniki mamy różnego typu tak samo. Tu mamy właśnie rodzaje owiewek do łącznie P dwadzieścia cztery. Tu mamy kolejną blaszkę. O, i tu widać właśnie kliszę. Nie, nie chcę zje-, zjechać. Jest, powiem Wam, duże, duże brawa dla I B G. Zestaw jest naprawdę bardzo ładnie wykonany. To był właśnie zestaw P Z L A jedenaście w wersji F, czyli w rumuńskiej. I powiem Wam, że pozostałe P Z L macie również Kobuza jedenastkę, macie tak samo w różnych wersjach. P Z L myśliwskie polskie są naprawdę przez I B G bardzo precyzyjnie zrobione. Zresztą tutaj mamy grupę ludzi, którzy pracowała, pomagała I B G w opracowaniu tego zestawu. Z mojej strony to wszystko. Duży plus dla I B G Models. Ja dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście te zestawy są w ciągłej ofercie mojego sklepu, który mieści się pod adresem w w w kropka tank models kropka p l. Zapraszam do sklepu, link w opisie. Standardowo liczę na lajki z Waszej strony. Trzymajcie się, pozdrawiam Was do następnego unboxingu.